Nie w tą stronę. Good pizza, great pizza. Kiedyś się inaczej nazywam, ale nieważne. Alicante, weź sobie napraw po swojej części ulicy ten. No, światło, bo tam za ciemno jest. W ogóle wiesz, co robisz? Tak. Okej. Mhm. Tak, wiem. W sumie on zawsze mówi to samo. Czemu ja mam na niego wydawać składniki? On zawsze mówi to samo. Chyba. To sobie w sumie przetestujemy. Super. To jest najgorsza pizza. On to samo mówi zawsze. Można na niego nie marnować składników. Ale daj sobie spokój z... Bo to ja tylko to mam tak między nami. Bo zawsze się na Alicante go wydaje dużo i to jest głupie trochę, że mówię. Skoro no to jest po prostu nieopłacalne, dlatego że on zawsze mówi to samo, więc jakby nie musi teraz. Okej. Dobra, jeszcze speedrun w cięciu. Okej. Okej, nie chcesz powiedzieć, jaką masz? Mnie to nie obchodzi, ja tu jestem tylko od robienia. Ja nie jestem od pytania, ja jestem od robienia. To jest chili pizza. Otworzyłem własną pizzerię. Z tego, co zarobiłem na YouTubie, chociaż w sumie to zero, no tak. To kosztowało 2 grosze, także zainwestowałem. No. Zainwestowałem ze swojej skarbonki, a słuchajcie, jeżeli wy chcecie pizzę stąd, to słuchajcie, my, dla widzów stałych mamy tutaj dodatek. Wy musicie płacić. Wasza zapłata będzie taka. Możecie sobie wybrać, jaką chcecie, a zapłata zawsze będzie taka sama. Słuchajcie, musicie dać lajka, subika i wtedy dostaniecie pizzę z dowozem. Nawet nie potrzebuję adresu, po prostu wam przyślę. No tak. Jakby kiedyś wam na pewno przyślę jakaś pizzeria. No zadzwonię do nich tam, coś tam, coś tam. Po prostu stąd.
Po prostu, no. To jest zapłata, tak? Głupi by nie skorzystał, zaraz się... Dobra, już nie chce mi się tego cenzurować reklamy, to już nie wiem, przeszkadzać. Dobra, jestem 2 złote na plusie. Okej, darmowa, to spoko. Ulepszenie. W sumie fajnie by było mieć jakby ładniej w pizzerii, więc... Dobra, wiem, że to jest ryzykowne, ale... Ja to po prostu muszę mieć. Co my tu mamy? Mamy Gwiezdne Wojny. To mamy, ale mnie najbardziej obchodzi to. To będzie piękny dodatek. Pudełka. Myślę, że sobie potem w czerwone zainwestuję, ale to kiedyś. Tak, wiemy, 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 wiemy. Jakby ja to po prostu wiem i ona to jest... Ja nie lubię po prostu, tylko no, w następnych odcinkach będę. To jest... Okej. Zaraz się widzimy. Musiałem na chwilę przerwać, ale znowu Alicante do mnie przyszedł. Nie marnuję na niego pieniędzy ani czasu. On zawsze ma to samo, także... No chyba teraz chyba... Nie, on chyba teraz może powiedzieć co innego, ale mało mnie to obchodzi. Proszę. Nie. Słuchajcie, mówicie komuś, że chcecie pizzę pepperoni. No i dostajecie takie coś. Ja w sumie to potnę. <laughs> Niestandardowo, wiesz, to jest unikalne. To prawdziwa pizza. Dobra, mogę zawsze to totalnie nic. Dychę mi dał za zadawanie bez zbędnych. Nie mogę stracić na tą pizzę. Uff, dobra. Nie mogę stracić na tą pizzę do 80. Nie może być to do 45 wyjść, bo to będzie bardzo zły znak. Dobra, jest 107, 47. Ale ten Five Nights and Nine Freddy's jest bardzo fajny. Five Nights at Freddy's. Niedługo z tego może nagram. Nie będzie to ładne oczywiście.
Wkurzył się, bo musiał czekać, bo mi się coś zbugowało. Okej. Ja nie lubię zadawać bezbłędnych pytań, jeżeli są niepotrzebne. Tylko jeżeli na przykład zapomnę, jak się robi taką pizzę. I chwila. Lecimy tak. Pyk, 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 pyk. Dostałem tamtego typka, przez co teraz tutaj mniej wydałem. I ciągle, jeżeli będę tak dostawać co chwilę, to po prostu zaraz jakby... To zaraz po prostu zyskam na tym. O nie, trzeba się pospieszyć, trzeba się pospieszyć. Nie może dojść do 60. Okej, jest dobrze. O nie, zła liczba. Nieważne. Poczekaj, chcesz wiedzieć, jaką chcę pizzę? Racja, prawie zapomniałam, chcę pizzę pepperoni. Okej. Taką bym ci zrobił. No jakby powiedział, że chcę pizzę, to bym pewnie zrobił kilka losowych składów. Jest źle, jest źle, jest źle, jest źle, jest źle, jest źle. Wydałem za dużo, za dużo wydałem. Dobra, teraz będę musiał przeoszczędzić. O nie, tego mnie uchodzi ten bezdomny. Najgorzej. Ale on, dobra, on ma to, daj co chcesz, to ja mu dam. Dam mu jakąś tanią. No. Ej, cham dał małą cenę. Powiedział, dawaj. Ja mu poskąpię za to. Ja nie będę tego tolerować. Nie, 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 nie. Dał zaniżoną cenę. Dał 5 zł. Nie, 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 nie. Ja takim ludziom to ja nie będę wybaczać. Ja sam sobie zjedz. <laughs> Nie, za ten brak poszanowania. Dobra, zyskałem. Zyskałem. Suwa ostatni nałożony kawałek. Dłuższy. Sosu do tego klientów, no stoły są fajne. Ja lubię stoły. Ale tak, naprawdę. Lubię koty, ale to nie to, bo coś tu może jeszcze do...
Chwila. Pudełka. 50 dolarów. Było coś ładnego i taniego. No dobra. Nic nie wydaje teraz. Dobra. Zjesz to na substancję chemiczną powszechnie występującą w środku. Naszego sponsora Pizzeria Alicante. Spróbuj jeden z naszych 5000 dodatków do pizzy i powiedz nam, który jest najlepszy. Nie mogliśmy się zdecydować. Mhm. Good pizza, great pizza. Dlatego właśnie nie lubię tych wiadomości, że o, to jest taki świetny. Okej. Pozdrowienia od Światowego Stowarzyszenia Pizzy SSP. Chcemy przywitać się w cudownym świecie pizzy. Oto MyPad, w którym znajdziesz kilka wyzwań. Wykonaj je, aby zdobyć nagrody i rozwijać firmę. Cieszysz się? Z poważaniem SSP. Ta, SCP będę mówił. Każdy tak mówi. Będę mówił SCP. SCP. Okej, akceptuję. Dzień. Okej. Mhm. Alicante olewam. Rekompensują mi w 20 pieniążkach. To nie będzie kosztować ponad 20, więc to jest tanio. Pizza ten Five Nights at Freddy's. Dostanę pizzę pół na pół pepperoni z Chciał pół pepperoni i pół sera. Dostanie to. Dostanie też cenną lekcję, żeby mówić dokładniej. Jedna połowa będzie z samym serem, druga będzie z samą pepperoni. Trzeba było bardziej uważać na lekcjach. Na lekcjach istnienia. Na lekcjach pizzy. Ma pretensje za to, co powiedział. Nie no, spoko, to mniejszy wydatek. Przecież okej. Pepperoni bez sera. Ja nie wiem, kto to je. Ale napiszcie, jaką pizzę byście najbardziej chcieli z tych, które w tym odcinku podam. Tak. Pepperoni, margaritę, pepperoni bez sera, margaritę z samym... Czym jesteś zły? Chcę pizzę tylko z sosem, w sumie możesz położyć pepperoni na jednej połowie. Czyli pół na pół. Okej, ale tym razem normalnie, bez wygłupów. Ale co? Jakby tamta ma pretensje jakby za to, że daj mi pizzę, którą chciała. To jest porównywalne do typa, co miał pretensje do maka, że nie napisali, że kawa jest gorąca. Takie osoby też są na tutaj. Czemu ja tego nigdy nie kroję? Skąd? Przecież ja rozumiem ludzi. Potrzebuję pizzy, na której jest połowa pepperoni, a połowa tylko sos. Ta bez sera i pepperoni na jednej połowie. Mój tata lubi z jakiegoś powodu. A na drugiej ma być ser? Nie, czekaj. Bez sera, okej, ale drugiej chyba ma być ser? Nie. Zepsułem trochę. Dobra, u mnie też się tak często zdarza, że na przykład ja biorą pół wegetariana, pół moich rodziców biorą, a pół mojej tej samym serem, to zazwyczaj jest tak, że no mojej się znajdzie jakby kawałek ich. Gaduję, że bidac, nie?
Dziękuję. Jak ja lubię takich ludzi. Nic nie płacą, ale przynajmniej serduszko moje cieszy, że może komuś pomóc. Margarita, zrobię ci nawet taką dobrze pieczoną. Zrobię ci taką solidną, piękną. Chociaż się na tym nie wzbogaca wręcz. No stracę to przynajmniej będzie mi dobrze. Serduszko. Jestem na minusie z 4 rzeczami. To się nie opłaca. Będę chyba zbierać na automat do sosu albo automatyczne krojenie. Nie, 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 nie. Szczęśliwy kot. To jest z tego, z Wielkiej Szóstki chyba. Biorę napis z kotem. Biorę napis z kotem. Takie roślinki. To myślę ładne. Tutaj przy roślinkach jeszcze coś jest coś, trzy diamenciki ładnego, obrazy. Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Starą będę musiał kupić chyba. Pizza Wars.
Czyli wiadomość. Poświęcone pizzy są słuszne. Odpowiedź naszych widzów są niezwykłe. Z innych źródeł. Nasz festiwal dodatków już się zaczyna. Przez cały miesiąc będziemy świętować smak pizzy. Dzisiaj jest dzień połowy. Spodziewamy się zamknięcia innych sklepów, z których nie przygotowują pizzę na pół na pół. To wszystko na dziś. Pizza great pizza. <clears throat> No ale te wiadomości są męczące. Potrzebuję czegoś na hajs, potrzebuję czegoś za hajs, potrzebuję czegoś za hajs. Nie stać mnie na nic. Absolutnie na nic. Nic, ale to nic nie ma. Mam więc zadam ci specjalny prezent za pyszną pizzę, okej. Jestem spłukany. Zamkną mi pizzerię już dziś. Zrobię najwyżej drugie podejście. Kurde, blady, nie zrobić nic więcej. Nie dam rady po prostu. Jeszcze nie ma pieniędzy. Przyjdź do Alicante, uratuj. Jeszcze ten cholerny dzień pół na pół, przecież ja się spłukam. Okej, nie zapomnę. Nie było sera na połowie mojej pizzy pepperoni, okej. Każde zaoszczędzenie na kliencie to dla mnie sukces. Z pamięci robić. Proszę bardzo, mam 32 złote. Jeszcze mi odejmą pewnie za rachunki i za wszystko. Z piątaka i będę spłukany nawet z tym. Nawet z tym. Połowa P i połowa S. Połowa pepperoni, połowa ser, okej. Nie powiedział, że musi być z sosem. Tamto. Dobra, nie powiedział. Będę miły.
Poskąpię tych placków, tych czerwonych placków. Nie stać mnie. Nie stać mnie na nic. Żałuję, że wydawałem, że to dlatego wydałem. Czekaj. O nie, klient już nie jest zadowolony. Ej, jak leci, potrzebuję pizzy pepperoni, połowa bez sosu, okej. Dobrze się źle się powodzi, przyjacielu, no niestety. Zapytał się, jak tam, więc mu odpowiadam. Jako że go polubiłem, to niech mu będzie. Jestem spokojny, więc tyle mogę mu dać. Jestem spokojny. Z jedną połową bez sosu włóż do pieca dwa razy. Ty wiesz, ile mnie to kosztuje? To twoje dwa razy w piecu? W piekle. Zamówić pizzę z serem, z jedną połową bez... Dobra, może będzie miał 39 zł, zarobię do 50, będę miał 45, zarobię do 55, będę miał 50. Odcinek trwa już 23 minuty, jeszcze nie zbankrutowałem, słuchajcie, bardzo dobry wynik. Przed nagraniem odcinka zbankrutowałem pizzerię. Co gdzie indziej, czy został? Nie, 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 żarty.